Ostrygi żaru dzwoniły mu ostrogi. Przepiórek ślad zostawiał na serwecie. Ech, to był czas, to czas był, Boże drogi. I jeszcze dziś, gdy wspomnę, serce łka. Szesnaście dań, trzy zupy, cztery mięsa, na deser zaś melony i arbuzy. A potem noc, pijany puchar szczęścia. Przez jedną noc folwarki poszły
Dwa.
dwa. Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant? Gdzie te homary i gdzie wina dzban? Gdzie stary cygan, gdzie rotmistrza wąs, żarka muzyka i rozpusty pląs? Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant? Gdzie te szampany i gdzie zmysłów tan? Szlak wszystko trafił.
Trafił. Trafił.
Nie zadźwięczy szkło.
Ua.
Z kim tu się napić? Dno, serdeńko, dno. Ty, duszku, wiedz, ja tobie szczerze mówię. Urody blask me całe ciało krasił.
Brylancik był.
Był i futra, i obuwie. Za jedną noc miał randki
Trzy.
trzy. U moich stóp, jak psy się oni wili. Mówiłam precz i w łeb sobie strzelali. Bukiet róż od rana mi znosili, a jeden z nich pod oknem wył.
Trzy.
Sześć.
Sześć?
Sześć dni.
Panopolis.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Wolno sobotę?
To była pracująca, ty durny. Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant? Gdzie te homary, gdzie wina dzban? Gdzie stary cygan, gdzie rotmistrza wąs, żarka muzyka i rozpusty pląs? Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant? Gdzie te szampany, gdzie zmysłów tan? Szlak wszystko Trafił. Nie zadźwięczy szkło.
Ua.
Z kim tu się napić? Dno, serdeńko, dno. A dzisiaj, cóż, ja jestem emerytka
Cóż, ostatni mąż
Ostatni mąż
z państwowej żyłposady,
tu robił się.
by nie powiedzieć brzydka, ruptury i na spodniach paru lat. Stójkowy mnie co jakiś czas nachodzi, obywatelka gra na patefonie. To ja się pytam, co to komu szkodzi, że ktoś wspomina swej młodości kwiat? Gdzie moja juność, gdzie mój restaurant, gdzie te homary, gdzie wina dzban, gdzie stary cygan, gdzie rotmistrza wąs, żarka muzyka i rozpusty pląs, gdzie moja juność, gdzie mój restaurant, gdzie te szampany, gdzie zmysłów tan, szlak wszystko trafił.
trafił.
Nie zadźwięczy szkło.
Ua.
Z kim tu się napić?
Z nami.
No. A no. A, a no dawaj. Zobaczymy, jak pociągnie. Paniusia. A, a no dawaj. Dawaj.
Dno, serdeńko, dno. La, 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 la. La, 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 la.